Jeśli chodzi o migi, to jesteśmy, drodzy Państwo, po niepotrzebnej i niezrozumiałej burzy publicznej wokół tego. Niestety opinia publiczna została w, w, w pewnym sensie zdezinformowana wokół, wokół tej sprawy. Już nie będę w nią wchodził, bo to nie jest okazja, żeby w nią wchodzić, ale chciałbym przypomnieć, że moim zakresem obowiązku wobec migów jest zadbanie o interes polskich żołnierzy, szczególnie z Malborka, tych, którzy zastanawiają się, co będzie z migami, a nie do mojego zakresu działania należy podjęcie decyzji w zakresie samych migów. To mówię ze względów formalnych. Natomiast w sposób oczywisty, w regule wzajemności, w której się znajdujemy, i to dzisiejsze spotkanie jest tego dowodem, że poszukujemy symetrycznego, strategicznego partnerstwa. Ten, ta wymiana pomiędzy migami a systemami antydronowymi, która ma nastąpić, nie stoi w sprzeczności.